I tak, lubię, jak ci ludzie przychodzą, lubię, jak się śmieją. Jak są bomby, to też lubię. Jako komik to jest, bo ja to czuję ten ból, nie? Ja to, ale najbardziej, jak bombi ktoś, kogo nie znam i jest to jakiś tam open micer, no to często mi go jest przykro, nie?
Ale...
Choć też się zaśmieję.
Tak.
Ale jak bombi ktoś, to wiem, że na przykład jest...
Że potrafi.
Tak, to jest, to jest tak słodkie, jak widzę kogoś, no, cierpi i ja wiem, jak on się czuje, bo ja to też już przeżywałem nieraz, nie?
I pierwsze co zrobić, jak zejdzie ze sceny, to powiedzieć mu, że dobrze mu poszło.
Ale to, szanowni państwo, to jest łatwo poznać jest, czy są komicy na scenie i na publice, nie na scenie, na publice, czy są komicy i słuchają open mic'i albo występy, bo jeżeli jesteście na sali, gdzie jest jakiś komik na scenie i nikt się nie śmieje, jest i was to nawet może nie smaczyło to słuchać, a z tyłu macie 10 odgłosów śmiechu, że ktoś powiedział najlepszy żart na świecie, to uwierzcie, że to są komicy, <laughs> którzy wspierają kolegę, nie?
Nikt się nie śmieje.
To jest to.
Aż się popłakałem.